Siemaneczko widzo, z tej strony Poloczek Poloczkowaty i dziś zejgrami w grę od pana Bekonka Projekt Mazowieckie, chyba jakoś tak, a więc mamy tu lobby rzadko spotykane. Sorry, że przerywam film, ale zostawcie tu piętnaście like i napiszcie w komentarzu ocenianie gier typu P C D, to zwiększą nam się zasięgi. I zapraszam was na serwer Discord, bo już się poprawia z aktywnością. Jesteśmy już w grze, ale tu ciemno jest, jak się da wejść, okej się da. Ale co to za kupa? Same free modele widzę w tej grze, coś słabo ją widzę. O co my tu mamy? Ichm, wygląda mi na to, że jest darmowy system z Toolboxa albo z tutoriała pobrane i bez zmian, a jak to jest robione ręcznie, to zwracam honor. Dobra, kupmy jakieś auto i oby się dało jeździć, oby. Kupmy tego malucha za sto złotych, bo ten za pięćset to scam. Dobra, mamy maluszka, o kurde, już tej gry nie lubię, a dlaczego, bo o, o, to co tutaj jest to ak widok i system tego jest bardzo słaby według mnie. Dobra, ja już nie wiem jak się jeździ, więc pokażę wam jak coś ciekawego się wydarzy. O, a co to za banda przed moim autem? Wracam, bo i tak nie odpiszą. Dobra widzowie, idziemy na pieszo, bo te auta są upośledzone i nie działają i nawet nikt nie chce nas oprowadzić i jak patrzyłem na mapę, to ona jest tylko linią zaznaczoną wprost. I jest strasznie mała, więc całej na pieszo nie zwiedzimy. Mimo że mapa jest ładna, to muszę przyznać, ale pewnie ta gra ma więcej rzeczy z Toolboxa niż robionych ręcznie, tak samo sama grafika tej gry ją utrzymuje. Jak możecie zobaczyć, to te góry wyglądają na znajome, a te drzewa na sto procent są z Toolboxa. Tak samo te znaki czy droga, budynki, trawa nawet. O jakieś auto, czy to znowu Toolbox, żartuję, auta mogą być z Toolboxa, bo szczerze ciężko się robi autorskie auta. Co to się wydarzyło przed chwilą? Dlatego nie lubię B M W, to chyba nawet było B M W. Nawet te domki mi przypominają Toolboxa. Zmieniłem miejsce gry, ponieważ nic ciekawego się nie wydarzyło i byście się zanudzili na śmierć. Powiem wam, że nic innego ciekawego w porównaniu do innych filmów, to tutaj nie ma totalnie nic. Dobrze Fasio mówił, że gra jest no słaba i razi w oczy.
Kończymy odcinek w takich okolicznościach, a nie innych. Gra jest zmarnowanym talentem jak dla mnie i oceniam ją na dwie dziesiąte, bo jedyne rzeczy, za które dałem punkty, to za lobby.